Siema, siema. Z tej strony Arma i jakiś czas temu została skraftowana AWP Dragon Lore z najmniejszym floatem. Gościu próbował ją sprzedać jakoś miesiąc temu, pamiętam. Był to dzień 420, czyli 20 kwietnia, za 42 tysiące. No, dał tą cenę ze względu na 420, wiadomo. Była to kompletnie memiczna cena, nikt wiadomo AWP nie kupił. Ale AWP jest naprawdę mega. Nie ma najmniejszego obrysowania, bo jej float wynosi 0,00001337. I teraz pokażę wam na stronie, bo CS nie pokazuje aż tak dobrze tego. 133742069. Gościu mówił, że kraftował tą AWP przez rok. I nie dziwię się, bo każdego skina, którego musiał włożyć do kontraktu, musiał znaleźć idealnie pod to, żeby dostać ten float. A podobno robił skin na bodajże na 100% szansy na Dragon Lore'a, więc tym bardziej musiał znaleźć 10 M4 rycerzy z niskim floatem, żeby dostać AWP Dragon Lore z tym floatem. Jest naprawdę niesamowite. AWP jest, kurde, no nie powiem wam, wspaniała. Nie dziwię się, że oczekuję za nią dużo, ale no trochę przesadził. Nie oszukujmy się tutaj. I te komentarze. Jeśli to zostanie sprzedane za 42 tysiące, napiję się wody. Jeśli to zostanie sprzedane, zjem swoje jedzenie. Będę oddychał do końca życia, jeżeli to się stanie. A to jest naprawdę, powiem wam tak, najbardziej memiczny skin w tej grze, ze względu na to, że po prostu ten float 0,00001337 420 69. Gościu naprawdę postarał się. Czy było warto? Myślę, że wartość kolekcjonerska jest ważna, więc myślę, że naprawdę było warto. Przynajmniej dostaliśmy tego wspaniałego skina. Jest jeden na świecie i kurde, gościu raczej szybko go nikomu nie odda. Jest niesamowite. A najlepsze jest to, że AWP naprawdę nie ma najmniejszego, ale to najmniejszego obrysowania. To jest naprawdę niesamowite. Dobra, może jednak tutaj. Ale no, to normalne w przypadku AWP. Żadna AWP nie jest idealna. Kurde, naprawdę. Że gościowi się chciało przez rok zbierać itemy na kontrakt. Co dużo mówić. Napiszcie, co sądzicie o tej AWP. Czy jeżeli mielibyście całe pieniądze na świecie, zrobilibyście ten trade-up?
Znaczy może nie całe, bo wtedy to nie byłoby problemu z tym raczej. Ale kurde, przez rok zbierać skiny do kontraktu. Dobra, to było na tyle, chciałem was tylko poinformować. Wielu was może już wiedzieć o tym skinie, bo nagrało o nim kilku zagranicznych youtuberów. Więc postanowiłem, że też po prostu powiem o tym. Linki do oczywiście kanałów osób, które już o tym nagrały, będą w opisie. I co? To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!